W tej całej aferze z projektem ustawy zakazującej gier hazardowych, a właściwie kanalizującej gry hazardowe w kasynach, prasa nie zwraca uwagi na to, na co ja oczywiście natychmiast zwróciłem uwagę, że to jest projekt robiony pod dyktando właścicieli kasyn, bo chodzi o to, żeby cały hazard musiał być robiony tylko w kasynach, co oczywiście daje im wielokrotnie większe zyski, nie wiem, ilokrotnie, 3, 5-krotnie, 10-krotnie, nie mam pojęcia, prawda? Ale w każdym razie to jest korzystne dla właścicieli kasyn zdecydowanie. I to jest charakterystyczne, że nikt tego na razie nie zauważa. To się oczywiście rozejdzie i to tłumaczy, dlaczego rząd planuje, że w ciągu tygodnia ma być projekt gotowy i bez dyskusji, w trybie natychmiastowym, w pierwszym czytaniu ma być ten projekt przyjęty, prawie jak uchwała lustracyjna. Otóż obiektywnie <laughs> oczywiście nie ma żadnego powodu, żeby śpieszyć z tą ustawą. Cel jest jeden. Rząd ma nadzieję, że ten mój pogląd, który tutaj powiedziałem, że to jest tak naprawdę w interesie kasyn, on po prostu się nie rozejdzie po ludzie i on zdąży uchwalić, zanim ludzie się połapią, o co tu naprawdę chodzi. Dlatego bardzo proszę, żeby Państwo zwrócili uwagę na ten aspekt, że tutaj nie chodzi, broń Boże, o zakaz gier hazardowych, że być może nawet panu Tuskowi nawet nie chodzi o to, żeby ich zakazać, tylko chodzi o to, żeby to wszystko znalazło się w kasynach. I oczywiście za 5 lat może się okazać, że wolno te gry, te niskopłatne automaty utrzymać w dalszym ciągu. Natomiast to, co się uda ukraść, to uda się ukraść. I pamiętajmy, jeżeli ktoś powie Państwu, że Platforma Obywatelska jest partią liberalną, jest partią wolnorynkową, no to świadczy o tym, że ten człowiek ma na oczach bielmo, a tu jeszcze końskie okulary.